Ile tu jest łupu?
No.
<laughs>
Ej, nie wiem, czy mi się wydaje, czy to nie jest czaszka tej babki, tego bossa. 10 koła!
10 koła?
Siema, jestem Fikusek, a dzisiaj razem ze Snamim postanowiliśmy, że pogramy sobie w Sea of Thieves i tak nagle z dupy obok nas respi się czerwone tornado, podpływamy, a tam mega łupy, więc dzisiaj pokażę wam poradnik, jak zarobić fajne pieniądze w Sea of Thieves właśnie dzięki walce z bossem, aka walce z czerwonym tornadem. Więc oglądaj do końca, byku, tam pokażę, ile zarobiliśmy dzięki jednej wyprawie półgodzinnej, a teraz miłego oglądania.
Dobra, odpalaj się, kurwa, jak chcesz nagrywać to teraz.
Już to odpalałem dawno.
O Jezu, serio?
No.
To dawaj jeszcze raz.
Dobra.
3, 4. Siema, wszyscy z nami, zaczynamy kolejny odcinek z nami Fikusek i płyniemy na jakieś tornado mocy.
No do piąty.
To jest ciemna strona mocy, mówię ci, nie? Tam Darth Vader stoi. Ja już go widzę tam na tym tornadzie.
<laughs> Ja nie wiem, czy ja to wstawię w jakim momencie, nie? Bo tak z daleka to tornado epicko, bardziej epicko wygląda.
Nie! To nas zabije, nie?
Nie.
No świeże mięsko do zabawy.
Świeże mięso do zabawy. Strażniczka ci. Coś gdzieś.
Ja widziałem, że ta strażniczka ci pochłonęła szkielety i teraz jest jakimś gigaszkieletem, nie? Weź z tego do armaty wal, z armaty wal w sensie.
No.
Ej, myślisz, że jego czaszka jest warta więcej niż nasze życie?
Nie wiem.
Weź armatę! Idą kolejne! Ała, ona wali po pół HP na strzała, nie? Wal!
To ja nie mam.
Gościu, na co czekasz?
Nie miałem załadowań.
Dobrze, do tego głównego wal tam, te małe ja rozwalę. Ale muza epicka.
Ona mnie pali, kurde.
Widzę.
Dobra, ale to się szybko zgasza. Kurde!
Co się dzieje?
Nie wiem, ona...
Ekran, nic nie widzę!
Ja też, ona to dała.
Ale nawet nie widzę, żeby mam... To jest zasięg jak w Minecrafcie, zero easy, kurde, nie?
Nie wiem, co się dzieje.
Się w Minecrafcie jest taka potka, żeby...
Teraz nic nie widzę totalnie.
No, +1.
Dobra, niby tam ona jest. Została.
Dobra, już jest wizja.
Nie wiem, ile trzeba strzałów zajebać.
Dawaj, wal. Dobrze, że totalnie celowo zaparkowaliśmy tak z armaty, żeby ją widzieć.
No?
Nie? Totalnie celowo.
Jesteśmy po prostu za dobrzy. Subujcie, lajkujcie, komentujcie.
Ta, więcej, więcej jeszcze subów.
Ale co oni stoją w miejscu?
Nie wiem. Te małe nie wiem, je gonią, ale...
Gdzie moja obrona? Ona pada?
No... Nie wiem. Really?
Muszę odpocząć.
No pieprzaj, jak to odpoczywa. Dostałeś hit markery?
Co?
Masz hit markery?
No?
Zawiśniesz za to. Na czym zawisnę? Na statku, kurwa?
Ej, bo mało kul.
No to domyślam się, że ma okul, wiesz?
No ile tu trzeba kul mieć, no.
Bo jesteśmy już dzisiaj po chyba 3 walkach z bossami, więc może być mało! Auć. Trochę dostałem z tej armaty.
Zajebałem mi w statek.
A to nie my w ogóle?
Chyba nie.
Chyba. To niedobre stwierdzenie.
Dobra, idę zobaczyć. O kurwa, bez kitu!
Wylewaj. Ona się patrzy na mnie póki co. Idzie do mnie. O cholera. Tam jest statek czaszkowy. Jest tu coś, co mogę użyć, żeby to rozjebać. Taka beczka z prochem byłaby fajna, nie?
No.
Chłopie, ja się przebiegłem po całej tej wyspie. Rozciągnąłem te szkielety. One całą plażę zajmują.
No. Dobra, walę jakimiś bombami, nie wiem, co to nawet jest.
Weź. Ona w wodę wlazła, nie wiem, czy sięgniesz. To są podpalające, dawaj. Tylko ona też się pali, to nie wiem, czy to pomoże, nie? Nie żeby coś. Weź w te tutaj, co mnie gonią, bo mnie to wkurza. Dzięki. Bo po prostu nie dałem byłem rady przeżyć, nie?
Nie wiem, mordo. Kurwa, jara nam się pokład.
Zajebiście. Ja się też jaram.
Gram chyba, co?
Potrzebuję tu trochę miejsca, nie? Brzmi to dobrze.
Ła, kurwa!
Oła! Fala, że chyba statek przesunęło, taka uderzeniowa była.
No. No, wali do nas.
Nie wiem, czy z tych pocisków, co ja sobie strzelam, nie? Z pistoleciku tej cokolwiek robię, nie?
No.
Tam kolejny statek i ja pierwszy. O! Znalazłem coś fajnego.
Ile ona ma hapa?
Nie wiem, idę. Co to jest? Chyba wizja znowu zniszczona.
Pierdolę. Nie wygląda za fajnie.
No, wcale. Rzucam w to najdami, bo co znalazłem. Jestem na dole i nie mogę... Ale ta amunicja jest ciężko uzupełnić. Dobra, weź wizję mi dawaj.
Co ona, leży?
No. Ale chyba nie tak... No właśnie.
Kurwa, no.
O, dawaj to serce teraz.
Dawaj.
Kurwa.
Kurde, pewnie o to chodzi w tym bossie. Ja zginąłem. Ja się od razu normalnie jak coś. Bo tutaj nie ma jak, żeby kogoś podnieść, chyba taka jest jatka, nie?
O kurwa.
Nie, ten boss nas zabije. Tak się domyślam. <laughs> Zabić może nie, ale w sumie bardziej się opłacałoby chyba zginąć, bo stracimy wszystko, nie? Żyjemy w sensie.
Co?
Co jest to?
Meteoryty napierdalają kurwa z nieba!
Co? Nie, no nie wiem.
O kurwa.
No bez kitu!
What the fuck?
Nie wiem! Ziomek ratunku. Przestańcie, meteoryty już nie trzeba. My mamy dosyć ognia na świecie.
Ten statek jest rozpierdolony, nie?
No, nowe, najdroższe malowanie w grze już rozjebane. Ała.
Zginąłem.
No i dobrze.
Skoczyła mi kutasa na szczękę.
<laughs> Nie pokonasz mnie tak łatwo, no. A czyli da się to pokonać już? Dostaliśmy info, fikus, da się?
Kurwa, nie, jednak nie jest nieśmiertelne.
<laughs> Jednak nie.
Ale fajne co?
No fajne, ale trwa.
Za długo, no.
Czymś trzeba to zgasić teraz, kurde, ogień.
<laughs> Co jeśli wodą, to trzeba napierdalać wiatrem z wodą po prostu.
Dobra, jebać. Prawda, nie?
Kurwa. Kurwa wziął.
Ty bez kitu działa. Nie no, joke.
Serio? O. Propos palenia się, to nasz statek się tak jara, że do chuj.
Ała. Mam 0 hapsa. Pokczam. To weź go Ja pieprzę, tam był mały ogieniek. Fajnie, fajnie, fajnie.
Kurwa, no.
Jeden.
Nasz statek nie istnieje chyba.
Aja. Ja bym tam popłynął one more, nie?
No.
Do skutku, kurwa. Także ja zatrzymam se tego i tak teraz.
Dobra, part 2, lecimy.
Ta.
<laughs> Coś nagrasz?
Dawaj jeszcze raz powiedz.
Part 2, lecimy.
<laughs> Dobra.
Nowy zapas kul.
Rozjebiemy to.
Szkoda, że jakiś gracz nam nie pomoże. Potem byśmy go zabili i <laughs> wzięli.
Tak to działa. Ej, co tak wolno płyniemy, mnie to zastanawia.
To weź, wyskocz i... Faj.
<laughs> I pchaj! Myślałem, że pościągnij.
O, no to też może.
Albo płyń najpierw, rozwal i wtedy my dopłyniemy po łupy. <laughs>
W ogóle widzieliśmy?
No, rudy jesteś i brzydki. I zielone oczy masz, ja pierdolę, ale zjeb. No, musi być. Nie wracaj, nie wracaj, nie wracaj, statku już jest, statek, stój!
Gdzie jest ten boss?
Dobra, może być. Gdzie to jest?
Gdzie on jest, kurde?
Nie wiem, ale muzyczka znowu jest zjebana.
Kurde, no hita.
Nasz ten, mówisz, będzie można go sprzedać niby u tego Reapera, nie? <laughs>
No. Ale jest tornado, ale nie ma jej.
Jest kurde chłoper. Enemy.
No, strażniczka.
Dawaj armatę.
No, z łapy.
<laughs> Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nie no, bo mam te. O, mam. Biegnij sami, biegnij, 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 biegnij! Podpalam ją. To ma sens pewnie. Bardzo duży. Podpalić podpalającego się, nie?
Kurwa mać!
Pali się wszystko, jest fajnie.
No, nie wiem, jak to działa, nie? Ona ma animację, że strzela do góry? Czy się w dół?
O, ja wywaliłem je z gejzeru XD. Ale mały damage jest ze wszystkiego tu w ogóle, nie? Dla ludzi w sensie. Ona w ogóle specjalnie do statku nawala. Jak ona znowu będzie leżeć, jak wtedy raz mieliśmy tą akcję, że ona leżała, to trzeba napieprzać ją w to serce, nie?
No.
Może trzeba mieć jakąś srebrną kulę, jak nie wiem, jak się wilkołaki zabija, kurwa.
Może. Należysz do mnie już na zawsze.
Dzidą trzeba. Wow! To do mnie skoczyło jak jakiś wilkołak, nie? Małpa z kurwa, a nie boss. Hugo widzę. O.
No, lojalność.
Say hello, słyszałeś?
Kiedy ona się zmęczy?
Nie wiem, ja to armatę chyba preferuję, idę do armaty.
Dobra. Teraz zmiana. Gorsze jest to, że czasem kurwa zbić nie można z miecza.
Czego nie? Co?
Nie mogę czasem z miecza uderzyć, bo ma postać się kurde męczy.
Nie wiem, no czasem coś takiego jest, ale nie wiem. A masz! Teraz przynajmniej statek jest cały dalej. Nie trafiłem tego, lol.
Meteoryty dalej klepą.
No.
A na pewno jesteśmy gdzieś dalej, nie?
Nie wiem.
Jeszcze wcześniej nie strzelały, no.
No w sensie są meteoryty niby, nie?
Jakiś nowy stadium. No jak poddam się kiedyś, ty się poddaj.
No załaduj.
Nic nie widzę totalnie.
No +1.
Kurwa no.
Oprócz tego bossa, ale nawet go nie trafiam. O, trafiłem coś.
Naprawdę zaboli.
No, na pewno.
Nie widzę. No, kopnąłem.
Ale wywaliło cię.
Fajne to było.
No nie strzelę w to, kurde. Te małe szkielety są za blisko statku, żebym mógł to strzelać jak coś. Jakbyś chciał z tym pomocy. O nie, jaram się, wszystko się... Aha.
O.
Nie mam jedzenia.
Nie ma jakichś zapasów.
Jedzenie. Dawaj, amu, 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 wpierdalamu. Desek też kurwa nie ma. My tu GG. Statek się jara, bo lubi. Mówię ci, on się tym jara, że się jara. <laughs> On się tym jara, że się jara.
No nie, no znowu zrespiła kolejnych?
Gdzie ja? Dobra, już się nie pali, walić. Nie, nie rozładowuj. Może te małe trzeba najpierw rozwalić, wtedy dopiero jeśli coś dzieje.
Nie wiem, z nami. Zginąłem.
Unlucky. <clears throat> Ciężka jest ta gra.
No. Bossy są.
Rozwaliłem ją!
Co?
Tak!
Kurwa, nie widziałem tego. <laughs>
Zobacz na odcinku, elo.
Była jakaś cutscenka jej?
Nie, po prostu się tak klęknęła i z niej takie promienie zaczęły wychodzić jak z tego posągu, wiesz.
A, no, no. Ej, no się...
I ją rozerwało.
Kurwa, statek napierdala.
Że się topi, czy co?
Ta.
Dawaj to. Ile tu jest łupu?
No. Ty weź czekaj.
Ja nie mam pytań, nie?
Nie zbieraj jeszcze, biegnę.
Chcesz harpunem? Czy co?
Dobra. Nie, po prostu chciałbym zobaczyć. Ale jak mówisz, że tego jest dużo, no to...
Aha.
Kurwa!
No. Co, bałeś się, że nie zobaczysz, bo tego jest dużo?
No. Ja bez kitu tego jest dużo.
No. Tego jest w chuj. Nie wiem, harpun może na...
Dawaj, kurwa, bierzemy wszystko.
Rekin, serio. Wypieprzaj.
Kurwa, rekin.
Raz dostał, jeszcze trzy. Dwa. Dobra, już płyń. Trzy, jeszcze szkielety. No nie no, gro, weź, nie teraz. No.
Biała z czerwonym i czerwone oczy. Nie mieliśmy tak nigdy.
Nie wiem. Widać, że masz po prostu kamień w ręce u mnie, nie? Bo widzę od tyłu. <laughs>
Wyciąć jak ziwo.
Ale tu jest tyle łupu, że nie ma gdzie kłaść, panie. Gdzie jest ta czacha? Aha, czerwona pomalowana twarz, ja?
No.
To się sprzedaje u tego.
Albo u tego typa chyba. Albo u tej w barze, przed barem stoi jakaś taka dziwna, skorumpowana babka. To ja nie jestem ostatnią, nie?
No, no. Chyba tak. Ja mam jakąś skrzynkę wściekłości, czy coś takiego to się nazywa.
No to... Ej, to ona będzie wybuchać, trzeba polewać wodą jak coś. Ale pada, to nie będzie, bo ona ma takiego rogacza na tym, nie?
Coś tam ma u góry, no.
Jakiegoś rogacza. Taką kozę, czy byka, czy inne gówno.
Dobra, lecim.
<laughs> Nie, no to jest ta chyba. Niby możesz to molo jeszcze minąć, opłynąć, bo to jest z drugiej strony wyspa, nie?
No. Można tak zrobić.
Możesz niby
Albo driftem pierdolnąć.
molo opłynąć, na maksa w prawo, kotwica i to jest ta wyspa.
Dobra. Nie wiem, jak nawet nazwać ten odcinek, nie?
Dawaj teraz w prawo już kręć. Kręć w prawo. Boss Tornada! I na miniaturkę tornado. Nie wiem, o co chodzi.
No.
W prawo.
A już drugi takie coś mamy. Bo dzisiaj były... W sensie jutro wstawiam dwa bossy. Za dwa dni...
Ta, z Sea of Thieves to jest odcinków fluj. Ale tu można gdzieś parkować już.
Za 2 dni ten. Mamy te gejzery i wulkany.
Ale kotwica.
Teraz jeszcze tornado. Zajebiamy.
Nie.
A jednak nie.
Bo wyliczyłem z góry. O, spadam.
Skrzynka rabusia.
Ej, dobra, to wybucha teraz, nie? To się pali coraz bardziej, patrz na mnie. Ale wskoczyłem do wody i to się teraz powinno zgasić teoretycznie.
No.
Ale się nie zgasiło. A, zgasiło się, dobra.
Nawet by taki głos.
No, to by się zaczęło wybuchać po czasie, nie?
It's...
Takie TNT wiecznie zapalone to jest.
Nie da się tego.
Dawaj.
Let's go.
800. Co? Śmieszne. Ha! 3400.
I 5 w premium.
Już z tego... Już zarobiliśmy 5000, nie?
No.
Bo mam dokładnie pokazane, bo miałem 5 stów na koncie, więc... Około coś takiego, nie? Ja nie mogę. Dobra, idę czaszki sprzedać, gościu emisariuszem jestem przecież.
No. Let's go.
Ile mamy emisariusza? Drugi poziom. No, powinno być spoko hajs.
To jest razy ile? Skrzynka kamienia łupanego.
Nie wiem.
Nie można tu zabrać to do przystani.
Co ty masz?
Nie wiem, jakieś...
A przystań, bo to jest ten. Takie skrzyneczki to są te babki na przystani się sprzedaje to.
Jest przystań.
Nie wiem, ale 700 plus 250. To nice. Przystań na molo jest zawsze. No, stoi. Tam chyba. Tu stoi, no. Jej się sprzedaje. Takie skrzynki, które są takie właśnie, no takie skrzyneczki.
A co, ty jesteś przy tym molo?
No.
Ja w drugą stronę szłem.
Prostokątne. Prostokątne się sprzedaje zawsze tej babeczce. Takie prostokątne te. Tutaj.
Dobra, mamy już 5 koła.
Takie z jakąś kartką na górze.
Nie, no już ponad 5 koła. 2,5 tysiąca to skrzynka?
No bo płonie nic, nie? Ale nie, w ogóle u niej dobrze się zarabia, na przykład za...
Nie, to była szlacheckie kamienia.
Ale jak masz zwykłą też herbatę, to też się dobrze u niej zarabia, nie? Po prostu ona dobrze płaci.
To była skrzynka szlacheckich kamieni.
Nice.
Dobra, czaszka ognistych wiatrów.
To brzmi, jakbyś miał gastrofazę, w sensie sranie po... <laughs>
Ej, nie wiem, czy mi się wydaje, czy to nie jest czaszka tej babki, tego bossa. Ona się świeci jakoś.
Nie wiem. Ale...
10 koła!
10 koła? Jeden kurs 25 tysięcy póki co.
No kurwa.
Zaraz będę miał 30 tego ze skrzynkami, nie? To będzie można, będę mógł na wyższym poziomie jeszcze to sprzedać, ten.
No.
Ja pierdzielę. Podoba mi się. Masz, gościu.
Mi też. <laughs> Ja jebę.
Właśnie, bo ty widzowie nawet pewnie nie wiedzą, co to jest emisariusz, a my tak ciągle te emisariusze, nie?
No, kupiliśmy takie flagi tutaj, te u góry.
Ta, u każdego handlarza można kupić za 20 tysięcy flagę. I jak się z tym pływa i po lewej stronie mamy ile kresek, taki mamy level, im wyższy level, tym więcej hajsu dodatkowego dostajemy. To na zielono to jest dodatkowy hajs.
Ej. Dostaliśmy jakąś księgę.
No.
Jak się ją sprzeda, to na pewno jest achievement, bo widziałem to. Nie wiem, kurwa, gdzie ją sprzedać. Gdzie jest?
Ci pokażę, jak komuś tam.
Gdzie jest ta Larina, coś tam, barberka, czy barmanka? To jest bar.
A tu nie?
No niby ta.
Weź to pokaż. Książka. Okej. Bar jest na tamtej wyspie. Ten duży budynek. Weź se. A dobra, ty ten.
Ej, dobra, to też trzeba do Lariny dać. Skrzynkę całą. Dobra, idziemy w dwójkę.
Dziwna jakaś. Da się to tworzyć?
No, to jest właśnie się otworzyło. To jest właśnie się otworzyło. To nie było po polsku.
<laughs> Było, ale inaczej. Dobra. Nie możesz otworzyć tego na ziemi? Oj.
Sprzedałem to.
Ja też. To jest za taką walutę.
I zajebiście, achievement.
Księga klątw. Nie wiem, co to znaczy. Idę zobaczyć.
Też nie mam.
To znaczy sprzedaj księgę klątw 2.
Ale wiem, że jest chyba 5 rodzajów.
To jest księga klątw 2, więc pewnie jest kilka tych ksiąg.
No jest... No jest chyba z 5.
No to 5 osiągnięć to jest, kurde.
Właśnie. Może więcej mamy na pokładzie. Odblokowano odznaczenia Księga Kont 2. Jakie odznaczenia?
Pewnie też malowanie właśnie odblokowaliśmy.
Co to jest?
No i my akurat jesteśmy w sumie emisariuszem zakonu dusz też.
I to jest jeszcze jedna taka czaszka, jakaś pomarańczowo-niebieska chyba to była. Czy nie?
Nie wiem. Ja sprzedałem jakieś tam czaszki już też. Dobra, już mamy 30 tysięcy. Ja nie mogę.
Zajebiste to jest. Się wcięło.
Kupię se ten. Lunetę. Tą co ty masz.
No i git. O.
Bo pasuje kolorystycznie do mojego statku.
Odblokowanie odznaczenia stopień czwarty, coś tam.
Mhm. 32 tysiące.
Łajdacka czaszka, czegoś tam. Ja jebę, 10 koła za jedną czachę.
Ty masz taką z czerwonym malowaniem na twarzy?
Nie, to jest jakaś niebiesko-pomarańczowa.
Okej. Bo to czerwone na twarzy to chyba do tego baru trzeba coś znaleźć.
I się świeci na niebiesko.
Albo do tego typa na przystani. Znaczy tej Reaperowej.
2,5. No i właśnie, to co było tam 2,5 tysiąca plus 700 golda, to jest to 700 golda za tego emisariusza.
Dodatek. Ta, im wyższy poziom emisariusza mamy na drugim, to tym więcej hajsu dodatkowego. Bo reprezentujemy te handlowe, te. Tylko że nas jest sobie widać na mapie. Jesteśmy łatwym kąskiem dla Reaperów, którzy takie statki chcą niszczyć i sprzedawać ich bandery. Czyli te właśnie flagi za 20k.
No. Ale na szczęście nikt nas nie klepał. Klepał.
No, bo my zajebiście jesteśmy i nas nikt nie rozwali.
Koło.
Nie no, były jakieś klepy, rozwaliliśmy jednego.
Niezwykłych minerałów skrzynka. Ile dasz? Nie wiem. <laughs>
Też nie wiem.
O, wait.
No, rzuciłem się. Miałem ochotę. I co mi zrobisz?
Nie no, z 40 koła będzie. Nie więcej.
Dobra, jeszcze ta rytualna, ale to jest... Dobra, i to jest na przystań, trzeba zanieść też. I jeszcze jakaś zwykła skrzynka. Tylko ta rytualna idę sprawdzić. O, mam 30 level. <laughs> Idę sprawdzić, to zanieść. Nie można tu oddać, zabrać do dolaryny przed tawerną. Tawerna. Fajna czacha. Podoba mi się.
Dwa koła za to.
40 tysięcy, 41 koła. Wow, zaraz dostaniemy jeszcze niebieskie.
No. To jest najbardziej opłacalna rzecz jak na razie, co zrobiliśmy. Tylko to się respi raz na rok.
No. Za 40 tysięcy nigdy nie mieliśmy. Ja to zawsze będę robił, jak to się pojawi.
No. Opłaca w ciul.
Nie wiem, ja najwięcej łupów w tej grze to miałem z 10 koła.
Ej, teraz mam itemek, który ten kosztuje chyba z 1500 w łapie i on jest w zwykłej drewnianej skrzynce. Ciekawe, czy on by mi zapłacił za jakby tylko drewnianą skrzynkę.
No, tak by zapłacił ci. Za drewnianą skrzynkę.
No, 1600 i 500.
Dlatego się tego tak nie sprzedaje.
Jestem 2000 z tego, a bym dostał tylko 500.
Dobra. To już wszystko, nie?
Serio? Ile dostaliśmy?
Tak. 44 tysiące.
Kurde. Zajebiście.
Dokładniej to 43,5. Wow! Ludzie, widzicie tornada? Idźcie na to. To się opłaca.
No.
Wow, dobra.
Zajebiste to jest.
Mam nadzieję, że się podobało, nie?
No.
Nowy statek za ćwierć miliona tak się prezentuje, tak, tak, fajne, nie?
Tak, zajebiście.
Chcielibyście, nie? Tak. Dobra, trzymajcie się, cześć, papa. Pa.